To, że w topowych motocyklach V-Maxy są mocno zakłamane, wiadomo nie od dziś. Dzisiaj jednak postaram się przedstawić Wam jak najbardziej prawdziwe dane w filmie pod tytułem 10 najszybszych motocykli świata. Zapraszam Was do oglądania. Zapraszam również na mojego Instagrama, jego nazwa to po prostu Gdzie Taniej. 10. Yamaha YZF R1M. Ten motocykl palący 7 litrów podczas normalnej jazdy, kosztujący 120 tysięcy złotych, zawiera w sobie wszystkie najlepsze elementy stworzone przez ostatnie 70 lat, zaimplementowane w jednym pojeździe przez Yamahę. Owiewkę w tym moto wykonano z włókna węglowego, która została wzięta bezpośrednio z modelu M1, która zapewnia według producenta 5% większą wydajność aerodynamiczną, co przy prędkości rzędu 300 km na godzinę ma kolosalne znaczenie. Pojemność 998 cm3, moc 200 koni, 13,5 tysiąca obrotów na minutę, prędkość maksymalna 299 km na godzinę. 9. Kawasaki ZX-14R. Jest to jeden z najlepiej ocenianych motocykli świata o pojemności 1400 cm3, produkowany w latach 2007-2011. Poważany jest za najlepszy motocykl świata, który idealnie nadaje się do przejażdżek z plecakiem na plecach na dystansie nawet kilku tysięcy kilometrów. Licznik zamyka się w nim bez zbędnego wysiłku. Motocykl konstrukcyjnie jest słaby u dołu, pokazujący jednak pazur w górnych granicach obrotomierza. Prędkość została ograniczona elektronicznie do 290 km na godzinę. Pojemność 1441 cm3, moc 197 koni mechanicznych, 10 tysięcy obrotów na minutę, prędkość maksymalna 304 km na godzinę po zdjęciu blokad. 8. BMW S1000RR. Jeżeli myślisz, że BMW robi tylko dobre samochody, to grubo się mylisz. Niemiecka marka w 2009 roku wydała i pokazała światu ten prestiżowy motocykl, jeden z najszybszych w swojej klasie. Z masą własną równą 204 kg rozpędza się według jednych do 303 km na godzinę, a według innych do 305. Warto dodać, że prędkość maksymalną mierzy się w dwóch przejazdach, tam i z powrotem, a wartość 305 km na godzinę została osiągnięta właśnie w stronę z wiatrem. Pod wiatr motocykl jechał 301 km na godzinę, zatem wynikiem jest zawsze średnia, plasując ten motocykl na 8. pozycji. Na YouTube jest co ciekawe filmik, gdzie motocyklista jechał tym moto 322 km na godzinę w samym t-shircie bez rękawiczek. Ciekawe co na to babcia. Wnuczka przecież mogło zawiać. Pojemność 999 cm3, 204 konie, 13,5 tysiąca obrotów, 303 km na godzinę prędkości maksymalnej.
7. Ducati. Jest kilka odmian tego motocykla, gdzie ceny zaczynają się od 100 tysięcy w odmianie V4, idąc poprzez odmianę V4S za 126 tysięcy złotych, aż po wersję V4 SP za 165 tysięcy złotych. Motocykl w 2017 roku podczas prezentacji zrobił wokół siebie sporo szumu. Najbardziej wypasiona wersja ma 226 koni, niemniej teraz oferowane wszystkie trzy wersje mają ich 214. Co ciekawe, każdy egzemplarz V4 SP ma na półce amortyzatora wybity swój indywidualny i unikalny numer. Torowy charakter podkreślają pięcioramienne felgi wykonane w całości z włókna węglowego, regulowane podnóżki z anodowanego aluminium, karbonowe osłony pięt oraz łamane dźwignie zmiany biegów i hamulca. Z włókna węglowego wykonany jest też błotnik i pokrywa suchego sprzęgła. 1103 cm3, 214 koni, 13 tysięcy obrotów na minutę, 308 km na godzinę. 6. Ten moto zwyciężył w konkursie Master Bike 2007, który odbył się w hiszpańskim mieście Jerez. Kilka lat trwały prace i badania nad tym sportowym motocyklem, który chciał być najszybszym w świecie. 1 litr pojemności, 183 konie przy 12 tysiącach obrotów. Na szóstym biegu przekracza 300 km na godzinę. Zwycięski moto oceniło 15 prestiżowych mediów z całego świata bardzo wysoko, a w jury zasiedli trzej znani zawodnicy wyścigów motocyklowych. 183 konie, 12 400 obrotów na minutę, 312 km na godzinę prędkości maksymalnej. 5. Suzuki Hayabusa. Pierwsze egzemplarze były znane z olbrzymich przekłamań licznika, które pokazywały prędkości rzędu nawet 340-360 km na godzinę, podczas gdy motocykl jechał z prędkościami rzędu 290 km na godzinę. W internecie można znaleźć dowody, że Hayabusa może pędzić grubo ponad 300 km na godzinę, lecz są to egzemplarze po tuningu. Do zestawienia podaję prędkość starszych egzemplarzy, ale warto dodać, że Hayabusa w 2021 roku wraca w wielkim stylu. Bazą silnika jest piec poprzedniej generacji rzędowego 16-zaworowego czterocylindrowca o pojemności 1340 cm3. Jednak w jego wnętrzu zmieniło się niemal wszystko. Nowa Hayabusa ma 190 koni i 150 Nm momentu maksymalnego. To jest o 7 koni i 5 Nm więcej niż w poprzednim wcieleniu. Prędkość elektronicznie została ograniczona do 299 km na godzinę. 190 koni, 10 100 obrotów na minutę, 312 km na godzinę prędkości maksymalnej. 4. Cena tego nowego motocykla spod marki Ducati, jednej z najlepszej i najbardziej cenionych marek motocyklowych świata, kształtuje się na poziomie 185 tysięcy złotych. Nawet producent boi się wartości prędkości maksymalnej, jaki ten motocykl osiąga i nie jest ona wymieniana na stronie internetowej. Te dzikie konie mechaniczne zamknięte w tym motocyklu rozpędzają go do astronomicznej prędkości, ale są jeszcze trzy szybsze motocykle na tej liście.
Ducati to ma pojemność równą 1199 cm3, 195 koni, 10 750 obrotów na minutę, 325 km na godzinę. 3. Lightning IS 218. Ten motocykl robi niesamowite wrażenie nawet na doświadczonych kierowcach. Przyspiesza do 350 km na godzinę i pozwala przejechać 290 km na jednym ładowaniu akumulatora. Tak, akumulatora, bo Lightning to w 100% motocykl elektryczny. Waży 224 kg, ma 200 koni mechanicznych, jest super szybki i potrzebuje przynajmniej 30 minut na szybkie naładowanie. 218 nie ma ani sprzęgła, ani przekładni, korzysta z bezpośredniego przełożenia napędu. Zależnie od preferencji i oczywiście zasobności portfela, nabywca może zażyczyć sobie ramy i wahacza z włókna węglowego. Może też wybrać Androida wyświetlanego na wyświetlaczu oraz indywidualne malowanie. Podstawowa cena mniej więcej na polskie złotówki to 122 tysiące złotych. Silnik IPM Electric, 200 koni mechanicznych, 10,5 tysiąca obrotów, 351 km na godzinę prędkości maksymalnej. 2. MTT Turbine Superbike. Produkowany w Luizjanie, motocykl napędzany turbiną gazową. Jednostka napędowa stosowana przede wszystkim w lotnictwie, np. używana w helikopterach. Wytwarza moc 320 koni przy 52 tysiącach obrotów na minutę. Wytwarza ona również 576 Nm przy 2000 obrotów na minutę, co pozwala motocyklowi osiągnąć prędkość około 400 km na godzinę i przyspieszać od 0 do 365 w 15 sekund. Przyspieszenie od 0 do setki nie jest znane. Jako paliwo do tego superbike'a może być stosowana nafta lotnicza lub olej napędowy. Rzeczywista prędkość maksymalna tego motocykla waha się w granicach 400-420 km na godzinę. Maksymalna prędkość zmierzona przez niezależnych ekspertów natomiast wynosi 397 km na godzinę. Może spalać on cokolwiek od normalnej benzyny po tequilę, a nawet po perfumy Chanel, twierdzi prezes. Wykorzystywane są tutaj silniki, które zakończyły swój cykl życia w lotnictwie, o zbyt dużym przebiegu, choć ciągle oczywiście sprawne. Przystosowanie ich do napędzania motocykla jest więc recyklingiem. Koszt zakupu nowych silników zwiększyłby cenę motocykla kilkukrotnie, czyniąc ten projekt nieopłacalnym. Silnik od Rolls-Royce'a 250 C18 Turboshaft, 320 koni, 52 tysiące obrotów na minutę, 397 km na godzinę prędkości maksymalnej. 1. Kawasaki Ninja H2R. Nazwa tego motocykla wywołuje ciarki na ciele. Kawasaki nie musi udowadniać światu w reklamach, że produkuje najszybsze motocykle świata i jedne z najbardziej drapieżnych bestii świata, ponieważ już teraz zdradzę wam, że to jest numer 1. W zasadzie jeżeli dotrwaliście do tego miejsca, no to oficjalnie wiecie. Oficjalnie właśnie H2 zaprezentowano w 2014 roku. 210 koni robi swoje, ale czym one są przy zwycięskim motocyklu produkującym 326 koni? Pojemność 998 cm3, 326 koni, 14 tysięcy obrotów, 401 km na godzinę prędkości maksymalnej.
Jest jeszcze taki motocykl jak Tomahawk. Szacunkowo mógłby pojechać 600 km na godzinę wzwyż, ale motocykl ten dodaję do zestawienia tylko czysto informacyjnie. Prędkość ta wynika tylko z wyliczeń, bazujących na silniku pojemności 8,3 litra i mocy 507 koni mechanicznych, którymi ten motocykl dysponuje. W zestawieniu wiem, że mogło znaleźć się jeszcze kilka motocykli. Myślę, że warto kiedyś zrobić drugą część. Tymczasem to by było na tyle. W tym odcinku to wszystko. Do usłyszenia. Cześć!